Dzień dobry. Mam urlop, miałem niczego nie nagrywać, no ale kurczę, no aż samo się poprosiło to, co zobaczyłem dzisiaj w internetach, powiem wam, moi drodzy. A zobaczyłem rzecz wybitną. Nawałka wypadł z wyścigu o posadę trenera polskiej reprezentacji w piłkę nożną. To jest kurwa jakiś wyścig? <laughs> Oni się ścigają o tą pozycję? Na całym świecie ludzie robią wszystko, żeby nie zostać trenerem polskiej reprezentacji, <laughs> bo ani to jakiś zaszczyt, ani żadna klasa piłkarska. A tutaj informacja na TVP Info, że jest wyścig. Kurwa, może ja się dołączę do tego wyścigu, bo poziomem za dużo nie ustępuję, tak mi się wydaje. A oprócz Nawałki, z całym szacunkiem bardzo chłopa lubię, bardzo <laughs> szanuję to, co osiągnął, ale reszta, no, Wuja też podobno odpadł, nie? <laughs> Wuja chyba sam zrezygnował, bo nie, kurwa, <laughs> już raz to robiłem, <laughs> teraz mi wystarczy, nie? A i Southgate'a też nie weźmiemy, bo Southgate, no, Kulesza powiedział, że duże nazwisko to nie wszystko, nie? Santos to też było duże nazwisko. I chuj. <laughs> Chyba Santosa porówna do Southgate'a. Fajnie. No naprawdę, no dzieje się. Widzicie, no kurczę, człowiek normalnie na urlop nie może sobie pójść, tak? Posiedzieć na Rodos, czy gdzieś książki poczytać. Cześć.